Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku, moi drodzy. Dzisiaj po raz kolejny zagramy w Minecrafta, tylko że tym razem woda co dziesięć sekund będzie podnosiła się do góry, a ja razem z Farellem oraz Szakiem będziemy musieli wspiąć się na jak najwyższy szczyt, żeby nie utonąć. O nie! Właśnie minęło dziesięć sekund i woda podnosi się do góry. Szybko klikajcie łapeczkę w górę, żebym nie utonęła. Raz, dwa, trzy. Wow. Dziękuję wam bardzo. No to skoro mnie już uratowaliście, to znaczy, że dalej będę mogła nagrywać odcinki z Minecrafta, także koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z nich.
Podnosi się do góry. Wszyscy tu zginiemy przecież.
Co?
Nie, proszę nie.
To jest, jak, to jest coś jak tsunami?
Tak, coś, to jest coś takiego jak tsunami.
<laughs>
Nie umiem pływać.
Eee, dobra, <laughs> słuchajcie, musimy coś wymyślić, żeby przeżyć. Wow! Widzicie tą górkę wielką?
Wow.
Jakbyśmy tam na samą górę wleźli, to byśmy przeżyli, nie?
Ym... Jezu, będzie
Może tam jest jakaś, nie wiem,
Dobra.
ciężko.
rakieta. <laughs> Jezu, kopię szybko!
Dobra, szybko do tworzy,
<laughs>
Dirta, żeby jak najszybciej wejść na górę.
ratujemy się.
Ty, faktycznie się
Ale mnie noga
Dawaj.
podnosi!
boli.
O kurczę! Ej, ona bardzo szybko się podnosi. Szukajcie jakiegoś drzewa. My potrzebujemy
O nie.
Jezus.
narzędzi, a nie dirta nakopać ręką. Co ty, zwariowałeś?
No, zobaczymy, kto przeżyje.
Chodźcie tutaj. To są jakieś brzuski. To są jakieś brzuski.
Idę do ciebie.
Dawaj.
Dobra, dawaj, Dżejdżejka. Jak najwięcej drewa, drewna kopcie. Raczej, wiecie, każdy dba o swój tyłek, nie? Ja tam nie będę podpowiadał. Ja tam postaram się przeżyć ten odcinek. Pamiętajcie, jeżeli ktoś z was y, wpadnie do wody, no to wtedy ginie i odcinek się kończy.
Ja idę zobaczyć tą wodę, czy ona faktycznie cię podnosi.
Chyba, chyba ty. Ja wszystko kopię. No podnosi i to jak?
<gasps> O nie! Dobra, widzę teraz. Teraz uwierzyłam.
Dobra. Drzewa się.
Jaskini. J J, zobacz, jak wysoko już jest woda!
Widzisz, gdzie jest... No widzę właśnie, gdzie jest już woda. Musimy stąd
Wow.
Dawaj, spadamy, spadamy.
uciekać.
Już tworzę nam kilofy.
A ona szybko leci.
Masz jakiś kilof, Dżejdżejka?
Nie mam.
To już szybko tworzę.
Pływa po...
Jezu, Krystian, zobacz, gdzie jest już woda.
O nie! On już jest coraz bliżej!
Uciekaj.
Ej, dobra, nie uciekam, uciekam.
Dawaj do góry, do góry, do góry, do góry! Zbieraj jak najwięcej, J J, dirta, bo się przyda. Tu
Dobra.
Ale wy tak nisko jesteście?
masz już łopatę, łopatę ci rzucam, łopatę ci rzucam, łopatą szybciej.
Szybko, szybko.
No wy łopatę macie, kurde.
A jak, stary, nie ma, nie ma lekko. Jak będziesz widziała, J J, jakąś drzewo, będziesz widziała gdzieś jakieś drzewo, to pinguj, nie?
Aaaa! Zaklinowałam się. Dobra.
Bo musimy sobie je zerwać, ściąć, żeby mieć więcej drzewa na później.
Dobra.
Dobra.
Dawaj.
Widzisz, gdzie już jest woda?
Już sprawdzam, jest, no tuż, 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 tuż.
Ja idę do góry.
No dobra, e, jakieś schodki by się przydało może zbudować, co?
No.
No budujcie, budujcie.
Okej, okej, dawaj J J, zapraszam po schodkach.
Szaku. O nie, jak ja stąd spadnę, już to widzę, jak ja stąd spadam.
Nie.
Nie możesz.
Naprawdę masz...
Dawaj.
Tak, mam zamiar budować tutaj schodki. Serio.
Dobrze, ja szanuję. Popieram.
Dobra, hop. E, no i nie wiem co dalej. Dobra, drewna nie będę tracił. J J, ty zbieraj może kobla, co?
Ej, dobra, woda już jest tuż, tuż.
Szaku dokonał e, postępu epoka kamienia, tak?
Niedobrze.
No dobra, więc spoko.
Nie, to dżejdżejka.
A to Dżejdżejka dopiero.
Ja dalej z dirtem walczę.
To, to niezłego mam fachowca tutaj, powiem wam.
<laughs>
<laughs>
Ona dopiero kamień zbiera. J J, no musisz niestety e, sama sobie zbierać kamienia i podbudowywać pod siebie.
Dobra. Hop.
I idziemy do góry. Ja tutaj nie dam rady schodów tyle budować. Lecę. W ten sposób jak ja. Więc pomogę ci ewentualnie
Kurde.
Jezu, jak ja umrę tutaj sama!
tutaj trochę.
<laughs> Dawaj do góry!
Nie dam rady.
Dobrze, J J. Dasz radę, nie spadnij, nie spadnij. Wow, ta woda faktycznie już jest wysoko, jak to kozacko wygląda, ona cały czas rośnie.
Tyk. Tyk.
Ja spylam, Elko.
No nie jest to tak takie kozackie. Daj, kop, kop.
Elko, dobra, jestem w chmurach już.
Ej, a możemy się spychać?
Hop! No, znaczy wiesz, no nie powinieneś, nie, mnie zrzucać.
Boję się.
A, dobra, dobra.
<laughs> Znaczy ja bym mógł tam ewentualnie cię pacnąć raz, nie?
Tak? Taki
Damy radę.
<laughs> Tak, jak taki jestem, taki jestem.
jesteś? Okej.
Nie no, jakieś chmury tu są, już nic nie widzę.
Dobra.
Dobra.
Przecież tu jest, ta, ta ściana jest taka wysoka.
<laughs> Jest bardzo wysoka. Bardzo słabo z tego, co słyszę te odgłosy dziwne.
Dawaj, kop to. O, ale woda szybko idzie.
<laughs>
Tak, gdzie ona jest? Dobra, ona jest już tuż, tuż, stary.
LOL! Ja tu umrę, Krystian, przez ciebie.
<laughs> Dawaj do góry, co ty gadasz?
Haha.
Jak przeze mnie? Jak ja... Jak ja nic nie zrobiłem!
Jak zwykle, Farella wina.
Wbrew tobie! Jest jedzonko? Jest, przepalona, dobra wołowina. Rozwalamy piecyk, lecę do góry.
Wszystko w szczęt.
Dobra, już mam trochę rzeczy ciekawych.
Jezus, ale bym spadła.
J J, uważaj na siebie, uważaj na siebie!
Dobra, ja tu czekam na was.
Dobra, cyk, cyk.
Ty już jesteś na górze?
Kurczę.
Nie no, jeszcze nie. Ale pomału, pomału, pomału.
Krowa na wodzie! Krowa na wodzie, biedna krówka się topi! Kto ją uratuje? Szaku, jesteś taki odważny? Skocz tam na główkę z góry.
No już lecę, proszę bardzo. Czekaj na ciebie.
Zobacz, J J, jak cię wyprzedziłem! Zobacz, co się dzieje, kobito!
Nie, no ja tu, ja tu zginę sama.
Hop.
Rzeczy na łopatę, jest crafting. Dobra, mogę sobie zrobić jakąś łopatę w tym momencie.
O, gdzie masz crafting? Mogę użyczyć trochę?
Nie, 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 nie. Do widzenia.
Dziękuję.
Szaku, do widzenia powiedziałem. Do widzenia powiedziałem, proszę pana. Jest siekierka lepsza, okej, okej.
No dobrze, dobrze.
Ej, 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 już pewnie wykorzystał mój crafting!
Dobra.
Szaku, to jest molestowanie craftingu, nie wolno tak robić, tak?
Ty. <laughs>
<laughs> Bez pozwolenia nie wolno dotykać craftingu, dobra.
<laughs> Przepraszam.
Ja was już wyprzedzam, wariaciki.
Okej.
Jestem prawie u góry.
Wyprzedzaj.
I dwa, dobra. Ja wam powiem, że jest spoko. Szaku, jak ci idzie?
To fajnie, że jest ci spoko.
To.
Dżejdżejka, jak to u ciebie? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Już o mnie zapomniałeś.
J J, woda cię goni, nie chcę ci nic mówić, ale jesteś bardzo nisko.
Nie no, jak się poddacie, no to mogę wam pomóc.
Nie, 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 nie. Nikt się nie poddaje, stary. Ja walczę do końca.
Dobra, dobra, to se walcz sam z sobą.
Ja jestem wojownikiem, e, wojowniczym żółwie rybką. Raczej <laughs> wojowniczą rybką, a ty wojowniczą marchewką.
Walczysz z ostrym cieniem mgły, tak? Dobra.
Tak, ja walczę za swoich. Nawet jak do tej wody wpadnę, to i tak przeżyję. Ja potrafię pływać, ja mam skrzela, mordo.
No już wymyśla, patrzcie.
Nie, to to ty. No a ty, czy, ty powiedz mi, czym ty oddychasz pod wodą, jak jesteś marchewką?
Wow.
Ja?
Tym? Natką? Natką chcesz pooddychać, czy korzeniem oddychasz?
E, dobra, no dobra, śmiejesz się, taki jesteś.
<laughs> Ko- korzeniem! O nie, dobra, mam tutaj desek, mam tutaj, tak, hemoglobina.
Gościu, fotosynteza, takie rzeczy. Słyszałeś o tym? No.
<laughs>
Sprawy.
Halucynacje, no. Taka sytuacja. Nie, dobra, jednak nie leci mi się.
J J, gdzie ty jesteś, mordeczko? Bo ja cię nie widzę kompletnie.
Nie wiem, czy jestem na górze, czy na dole, ja już nie ogarniam tego. <laughs>
Ale widzę jakiś napis, tu jest chyba Dżejdżejka.
A, widzisz wodę?
Dobra, ona dziś się kopie przez środek góry, nie mam pytań.
Nie, ej, widzę, tu jest, no.
O, jest i J J K, mam cię!
Uuu!
Udało mi się cię odnaleźć.
Farell, nauczyć cię pływać?
Szaku, nawet nie próbuj, nawet mi nie próbuj, zejdź mi stąd, wyjdź mi stąd.
Ale kusi!
Ja się do ciebie przejdę, ale... O, nie, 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 nie.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie.
No. Masz szczęście.
Wejdę tam czy nie?
Ło, ty chamie!
<laughs>
To było na pograniczu, wiesz, ryzyka, nie?
Boże, to jest straszne.
No ja wiem, wiem.
Ja...
Dobra, skoro was się takie głupie żarty i mają, to ja wiecie co wam robię?
Ale...
Esse, ja spylam. Ja spylam, ziomeczki.
Gdzie?
Wyżej!
Tyle.
Przecież tu się górka kończy już powoli, J J. Ty zanim się na nią wgramolisz, to ona się skończy, rozumiesz to? Ona się kończy.
Nie no, co wy gadacie?
No tak, ja mam czym budować się mam, ale mam tego drewna. Wy nawet, wy nawet nie macie pojęcia, jakie dwieście I Q ma Farell.
Ja też mam.
Co on tutaj będzie robił?
Wow! Dobra jestem!
Dobra, chłopie.
Jaka to była
Jest i J J!
Zrobię schody pewnie, albo coś.
ciężka przeprawa, naprawdę.
O, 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 jest. Jest i kurczaczek.
Strasznie ciężka przeprawa.
Dobra, mam. Dobra, mam.
Ej, woda już jest obok! Kurde!
Co? Co? Gdzie jest woda?
Woda już jest. Tutaj się wylewa.
Co ty gadasz, Czaku, jak woda jeszcze jest daleko?
No nie, jabłuszko mi spadło. A nie, mam je, dobra.
<laughs> Mamie to... Jaka panika, dobra. Powiem wam tyle. Essa, nie?
Dobrze.
Essa. Ja idę na górę, nie wiem jak tam wasza Arka Noego, ale moja się buduje już.
Zjadłam. O ty chamie, dobra, no to zobaczymy.
Nie wiem.
<laughs> Eluwinka, patrzcie gdzie ja jestem.
Kurde.
A wy co, lamusy? Kurde, macie w sumie dużo tego drzewa.
Chłopie.
Mi...
Wiesz, ile mam dirta? Sześć staków, chłopie. Prawie się...
Sześć staków dirta masz? Naprawdę?
Nie ma szans, przegrałem.
J J K!
Co?
Y, czym ty chcesz się później zbudować?
Ja nie wiem.
Jesteś już... Aha, dobra. To jest y, max, co masz?
Gra na czas.
Coś jeszcze będziesz miała?
Jeszcze trochę mam.
Silną wolę ma pewnie.
Na to wygląda. Dobra, tutaj jeszcze jeden schodek. Pyk.
Farell, a z czego ty się budujesz?
No, cze-, cze-, czego? Przepraszam, czego?
Z czego się budujesz?
Ja buduję się... Em, jakie to są deski? To jest dębina mocna,
A.
<gasps>
stary, mocniejsza od J J-ki Kobla, jak ona tam wlazła wysoko.
Ej, mam
Ja nie mam
Chyba
limit!
pytań.
Ej, wyskoczyło mi limit!
łatwopalna z tego, co mi się wydaje.
Wyskoczył mi limit.
Jaki limit?
<laughs> Wyżej nie możesz budować się?
Nie mogę.
Co mówisz, Szaku?
Łatwopalne chyba, co my tu mamy?
No tak, łatwopalne, to prawda. A czym ty chcesz to podpalić, gościu?
Okej, dobra.
Na piorun musisz czekać chyba, jak chcesz to podpalić.
Patrz, ręką.
Boję się.
Nie gadaj, że...
Nie no.
Nie gadaj, że masz krzesiwo.
Nie mam.
A masz z jajka.
Gościu! Zgaś mi to.
Nie mam nic.
Zgaś mi to, bo się do ciebie przejdę.
Co?
Dawaj, chodź.
Dobra, zgasło chyba. Nie, czy się pali?
Jak zgasło?
Idę zobaczyć, idę zobaczyć, co on ten chłop robi.
Dobra, czekaj, inaczej to zrobimy. Kopie.
Ty, gościu, nawet mi tutaj nic nie podpalaj, skąd ty to ma... Jak on zwariował? Dobra, ja spalam do góry. Czy ja mam jakiegoś... Czekaj, czekaj, szybko, ekwipunek.
Łatwo.
<gasps> Pali się!
Dobra. Ja mu
Wpadniesz do wody.
O, chłopie, jak to leci!
odetnę drogę, ja mu odetnę drogę.
O, po tobie.
Nie, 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 szybko, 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 cobble.
Farell chyba G G, no wiesz, mówię, rywalizacja między nami ma być.
Krystian. Mo- możesz mi zapisać w testamencie tą czekoladę, co jest w szafce?
Tak, J J, co jest?
O, tak, tak.
Tak, mogę. Ale ja sobie odciąłem drogę, mordeczko, koblem.
A ja idę do ciebie,
<laughs>
No to...
<laughs> haha.
Nie no, patrz co chłop mi robi, no
A,
Nie, nie mam pytań, ja spadam.
Pięknie to wygląda.
Stary, ostatni raz takie żarty, nie?
Dzięki.
Czy ja nie mam przypadkiem jakiegoś łuku? Rzucę cię mm, łopatą! Nie trafiłem.
No ja
Najgorzej, rzucę cię.
Ej, strefa się zmniejsza?
Szaku, rzucę cię piórkiem!
Nie, nie rzucaj. My kumple.
Też nie działa. My kumple teraz, tak?
Dobra.
Teraz my kumple? Okej.
O, kumple, kumple.
Mm, dobra, czy mogę się tu zbudować? Dirta nie mogę tracić, bo ten ham mnie zaraz podpali.
Dobrze wam idzie.
Uaa! Ty jesteś chyba chory jakiś! Nie rób tak! Ty tam u góry złaź mi
O nie.
Gonię ciebie.
stamtąd i się nie śmiej, tak? Nie no, spalił mnie z każdej strony wariat! Ja mam kurczaka, mam, dobra.
No. Dobra, J J, co się tak śmiejesz?
Mam kurczaka.
Halo?
Dobra.
Tym daj mi spokój.
Jak masz kobla, to co?
Jak on jest takim kozakiem.
Ej, gdzie tu idziesz?
Jaki przester!
Chciałem go zabić, no niestety, zginąłem.
No przykro, no przykro.
Było blisko.
Ej, to jest limit.
No to jest limit, nie da się, bo... O ty szaku wredny, nie...
Haha! Wygrałem! Jestem najlepszy!
No jest, no dobra.
Jaki podstępny ham!
Teraz. I prostak.
Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że tego typu odcinki Wam się podobają, także koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecraft. A na dzisiaj ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!